Województwo łódzkie zaprasza na program.
Dorota Gardias-Skóra, witam jeszcze raz wszystkich telewidzów T V N Meteo. Ze mną gość Tomasz Prośniak z Urzędu Marszałkowskiego. Witam, panie Tomku.
Witam serdecznie.
Dzisiaj w Łodzi odbywa się turniej Euro Media Cup dwa tysiące dziewięć. Co to za impreza?
Euro Media Cup imienia Łukasza Płuciennika, Łódzkie dwa tysiące dziewięć. Tak brzmi cała nazwa turnieju. Jest to turniej, w którym biorą udział ekipy dziennikarzy z całej Polski, w tym ekipy z zagranicy.
To ile jest tych ekip?
W tym roku mamy dziewiętnaście ekip.
To bardzo dużo. A p-, który raz odbywa się już ta impreza?
Po raz siódmy. Mhm. Zawsze jedna ekipa, jest to ekipa dziennikarzy, samorządowców z Urzędu Marszałkowskiego w Łodzi.
No dzisiaj pogoda trochę nie dopisała. Czy dadzą sobie radę na tej mokrej murawie?
Myślę, że nie będzie najmniejszego problemu. Z własnej, z własnego doświadczenia wiem, że warunki atmosferyczne, deszcz wzmaga w taką, wyzwala taką, tak, do, dokładnie, adrenalinę.
Do ducha walki.
Także myślę, że dzisiaj odbędą się decydujące mecze, ponieważ turniej rozpoczął się w dniu wczorajszym. Dzisiaj odbędą się ostatnie mecze grupowe, ćwierćfinały, półfinał i finał.
Czy to amatorzy, czy e, ludzie, którzy grają w piłkę już jakiś czas?
Powiem tak, y, są to ekipy dziennikarzy, ale y, na przykład w ekipie, y, może nie będę tutaj wymieniał konkurencyjnej stacji, ale również biorą y, udział byli zawodowcy, na przykład Mirosław Szymkowiak, Tomasz Kłos. Są to eksperci zapraszani do telewizji, aby wypowiedzieć się na temat futbolu.
No to składy na pewno będą imponujące. E, proszę powiedzieć, jaki jest cel tej imprezy?
Celem turnieju jest y, promocja projektu Łódzkie Euro dwa tysiące dwanaście, zainicjowana ponad dwa lata temu przez marszałka województwa łódzkiego. Poza nadrzędnym celem również chodzi o taką integrację środowisk dziennikarskich, jak i
Ten turniej nie jest imprezą masową, prawda?
nie, jest to impreza rekreacyjna. Chodzi również o jakby takie zdopingowanie mieszkańców regionu łódzkiego do aktywności sportowej.
Aktywowanie mieszkańców, mobilizacja mieszkańców, ale czy mieszkańcy mogą przyjść pooglądać, czy raczej mogą zobaczyć to w telewizji?
To znaczy, no właśnie, tu się pojawia problem, ponieważ, jak już powiedziałem, nie jest to impreza masowa, ale mieszkańcy wiedzą, że coś takiego się odbywa. W tym roku, jak i w latach poprzednich informujemy mieszkańców, że na, na obiekcie tutaj przy ulicy Milionowej dwanaście odbywa się taki turniej i można oczywiście prześledzić na, na stronach internetowych, czy też w mediach jak ekipy dziennikarzy sobie radziły w tym turnieju.
I wybrać swoją ekipę i mocno jej kibicować.
Oczywiście, tym bardziej, że, że są to znani ludzie, są to znani dziennikarze, którzy na co dzień prowadzą swoje programy informacyjne w stacjach telewizyjnych, radiowych.
Czyli na pewno każdy znajdzie swojego idola, a ja oczywiście bardzo mocno trzymam kciuki za pogodę, a teraz będziemy mogli zobaczyć mapy z prognozą pogody. Popatrzmy. W centrum i na wschodzie jest, no i pojawią się opady deszczu w sobotę przede wszystkim na północy, a w niedzielę na zachodzie, w centrum, a na Pomorzu Zachodnim również e, zagrzmi. Panie Tomku, dziękuję i będziemy kibicować, prawda?
Oczywiście.
Do zobaczenia.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Szósty Jarmark Wojewódzki od czwartego do szóstego września na ulicy Piotrkowskiej w Łodzi. Województwo łódzkie zaprasza na program.